Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Dustfinger i witam was w kolejnym odcinku z gry Enter the Gungeon. Trzeci odcinek pod rząd, zobaczymy, czy moja psychika to wytrzyma. Black Powder Mine. Połowa HP. I od razu trafiamy w literal hell. Dosłowne piekło. Plus jest taki, że mamy kogoś, kto podpala nam przeciwników. Już myślałem, że nie przejdziemy tędy. Kurde! Jejku! Czy to dwa ptasiory, czy co? Co to? A nie, to ta wieżyczka. Dobrze, że one nie mają dużo HP. Zostało nam pół serduszka i definitywnie nie żyjemy. Okej. Pozbyliśmy się Lazora. Teraz pozbądźmy się tego. Duch. I oczywiście logika Enter the Gungeon, duch się pali. O, piesek nam kluczyk znalazł. Świetnie. O, o. O nie. Wal w te czaszki. No nie. Kiedy? Kiedy to mnie dotknęło? Kurde, mieliśmy Feniksa. Ja nie miałem aż tak długiej przerwy od Enter the Gungeon. Naprawdę. I will enjoy, definitely. Naprawdę. Dwa słońca w takim miejscu i tu pewnie... No właśnie ten ogień, właśnie ten ogień. Tam się spalił. O! Udało się. No fajnie.
Coś, na co najmniej mam ochotę. Jak ja jej nienawidzę. To jest tak głupi typ przeciwnika, że ja nie mogę. Ammo synthesizer, klucz. Jejku, wszystko takie drogie. A jeszcze jak strzelę, to podwoisz ceny. Aha. I tu było przejście od razu od windy do niego. No, bez jaj. No. Dwa pokoje pod rząd. Come on. Och. To jeszcze znowu mega ciasny pokój. Dlaczego w ogóle Lead Maiden ma pozwolenie, żeby spawnować się w takich małych pokojach? Naprawdę. Dokąd to? No coś ci ten czar nie wyszedł. O, o. Uzi, znaczy AK-47. I tu zwykły pistolet. Nie stój w miejscu. I tak mało w ogóle za Lead Maiden nie dostaliśmy żadnego hajsu. O kurde. O, hajsy to niewiele. Dobra. Railgun. Już tylko synergia by się do niego przydała. Dobra, czas się przerzucić na kuszę. Co, to wszystko? Naprawdę? Ech. Jeden shotgun kin. Zaraz się coś tu zaspawni.
Naprawdę? Dobra, nie będę narzekał, bo zaraz coś na głowę dostaniemy dużego. Patrzcie, znowu ta sama sytuacja. Lead Maiden zaspawnowała się w malusieńkim pokoiku. Jakby tutaj mogła się zaspawnić. Ja wiem, że Enter the Gungeon ma być ciężkie i w ogóle. Ale come on! Czasem mam wrażenie, że poziom... O! Niedawno to zdobyliśmy. Up close and personal! Co to powoduje? O! Kiedy jesteśmy blisko przeciwnika i strzelimy, zadajemy większe obrażenia. Dobrze wiedzieć. Znowu ty. Nie. Keep of the True Gun. I powinniśmy iść tędy. Wow! My naprawdę zadajemy porządne obrażenia. Okej. Tu nic nie ma. Okej, czyli Winchester Rifle nie ma tego, nie ma penetracji. Trochę szkoda. No, kore... Okej. Worek mnie przed chwilą zeżarł. Już chyba raz z nim mieliśmy do czynienia. Ale że worek? I to jeszcze nawet nie miałem okazji, żeby tego... momentu, żeby tego uniknąć. To kłapnięcie jest nieunikalne. Aha. Już boss. A, Mokonga, świetnie. Masz ten nochal. Ała.
No nie! W złą stronę dodge-rollowałem albo w ogóle nie zdążyłem zdodge-rollować. Co mi tak skill spadł? To była tylko chwila przerwy, jak dla mnie. Dobra, pea shooter. Postrzelamy fasolkami. Masa stołów. Aaaa. Dlaczego ten run musi być... Co? Uj! Dlaczego w tym runie musi być multum mojego znienawidzonego przeciwnika? Nie! W złą stronę, jak zawsze. No i znowu. Naprawdę, potężnie mi skill spadł. Ale po prostu to ja jestem jakiś taki... Ała! Chyba zabiłem. Tak, pozbyłem się. Tak, pozbyłem się tamtego shotgun kina, to był pocisk lecący od zabitego. Kolejny wybucha. Wow, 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 TD20. Masakra. Co to? Grappling hook. Tego jeszcze chyba nie mieliśmy. O! Ach! Znowu mam run pełen zgonów. Czy my w ogóle dojdziemy do bossa? Dobra, Winchester Rifle. Muszę też się bardziej sfokusować na korzystaniu z kuszy.
Shark! I całe serduszko straciłem. Znowu! Ała! O rany, jak ja mam dość tych Lead Maidenów. 3? Czy nie wiem ile już Lead Maidenów żeśmy przerobili na kupę złomu. Ich się pojawia coraz więcej. No właśnie. O czym ja przed chwilą powiedziałem? Że przerobiliśmy ich już multum na złom. A ich wciąż jest od groma. To i rusz. Lead Maiden, Lead Maiden, Lead Maiden. Dobrze, że jeszcze ani razu nie pojawiły nam się w pojedynczym korytarzu, bo wtedy to bym się wściekł. Fajnie, trash cannon. Będziemy śmieciami strzelać, nice. Dajcie mi lepszą broń. O nie. No co jeszcze? Dobra, nie, wiecie co? Mam dosyć. Mam dosyć na dzisiaj. 15-minutowy odcinek. Trudno, kończymy, bo mam dość. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Gratuluję każdemu, który jakimś cudem wytrwał ze mną do samysieńkiego końca. I mam po prostu nadzieję, że słyszymy się w kolejnym. Do następnego i cześć!